Patrzcie, jak to pięknie wygląda, normalnie bajka. Pięknie po prostu. To mało jest przekładane, był już przyłożony z łóżeczka na moje ramiona i robiłam razem z nim przysiady. Teraz leży na macie. Robimy wszystko, żeby się udało poćwiczyć. Okej, z małym gościem, bo jednak maruda jest dzisiaj marudą. Na reklamach i znalazłam to dokładnie, czego szukałam. Hej, hi, hello kochani wspaniali. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Jak możecie zobaczyć, jestem w samochodzie. Jadę w tym momencie na pobranie krwi ze względu na to, że przed tym zabiegiem korekcji małżowin usznych potrzebne mi są badania morfologii i tam dotyczące krzepnięcia krwi, więc jadę to właśnie zrobić. Mam tutaj też mega wielką torbę z rzeczami, które muszę wyrzucić do tych koszy z Czerwonym Krzyżem, czy tam dla osób potrzebujących. To są wszystko rzeczy, które udało mi się teraz posortować, jak robiłam wymiankę sobie swoich ubrań z sezonu letniego na teraz sezon zimowy. I mam też szpileczki na przebranie. Wzięłam sobie szpilki, które tam leżą sobie na dole. Ja nie lubię prowadzić samochodu szpilkami ze względu na to, że ściera się ta tylna część obcasa, więc jest mi po prostu tych butów szkoda, więc zawsze właśnie mam ze sobą na przebranie buty do prowadzenia samochodem, takie płaskie buty i szczerze powiedziawszy też dużo lepiej się w takich butach prowadzi. Więc to jest dzisiaj do załatwienia. I oczywiście jadę też do sklepu, jadę dzisiaj do Biedronki, bo mam pyszny przepis makaronowy i on jest chyba też wegański, bo tam na pewno nie ma mięsa, ale my będziemy mieć mięso osobno jakby na talerzu, więc to jest taki makaron z dynią, ze szpinakiem, z odrobiną oliwy, z cebulką, z innymi dobrymi rzeczami, też z prażonym słonecznikiem. Naprawdę jestem na to mega podekscytowana, bo widziałam to danie, to danie tak pięknie wygląda, pokażę wam zaraz na telefonie. Jest tak mega kolorowe, jest bardzo proste do przyrządzenia i ja takie dania bardzo lubię. Patrzcie, jak to pięknie wygląda, normalnie bajka. Pięknie, po prostu przecudnie. Nie mogę się normalnie doczekać, żeby siąść właśnie w kuchni i zrobić coś właśnie fajnego. Dobra, mapa i jedziemy. Krew pobrana. Powiem wam, że chodzenie w tych szpilkach to jest nie lada wyczyn. Ja swojego czasu, nie wiem, to był okres taki mój... To był mój okres taki po osiemnastce, kiedy naprawdę notorycznie chodziłam w szpilkach. Potem moje życie trochę się zmieniło, bo ja stałam się takim totalnym sportowcem. Chodzenie na siłownię codziennie, ogólnie ćwiczenia, zdrowa dieta, odżywianie i tak dalej. To była moja taki... Miałam takiego mega bzika na tym punkcie i od tego czasu właśnie chodzenie na szpilkach jakby zeszło na drugi plan, bo coraz rzadziej w nich chodziłam i chodziłam właśnie w sportowych ciuchach i w sportowych butach, nawet tak w ogóle na co dzień. W ciąży tylko chyba może w pierwszym trymestrze tam wyszłam raz w szpilkach, ale naprawdę no jest to <laughs> Dosyć bardzo uciążliwe, ale też wiem po sobie, że do wszystkiego się jest w stanie przyzwyczaić. Nasze ciało się jest centralnie w stanie do wszystkiego przyzwyczaić, tylko po prostu trzeba próbować i trzeba praktykować niektóre rzeczy, tak jak właśnie chodzenie w szpilkach. Więc od czasu do czasu będę się właśnie zmuszała do tego, żeby w nich wyjść, żeby moja stopa się do nich przyzwyczaiła i żebym mogła w nich normalnie chodzić, tak jak kiedyś chodziłam. Mieszkanie w środku lasu ma swoje plusy i minusy, a jednym z plusów i naprawdę czymś bardzo atrakcyjnym i czymś takim niespotykanym jest właśnie dojazd tutaj do domu. Bo on centralnie teraz, jak jest jesień, jest przepiękny, jest taki normalnie bajkowy, a zwłaszcza w zimie. W zimie to jest tutaj normalnie jak bajka. Wyjeżdża się stąd tragicznie w zimie, ale naprawdę, jak się tędy jedzie, to jest centralnie jak w takim jakimś filmie. Czasami, żeby udało mi się zrobić cały trening, to mało jest przekładane, był już przyłożony z łóżeczka na moje ramiona i robiłam razem z nim przysiady. Zaraz leży na macie. Robimy wszystko, żeby się udało poćwiczyć. Jak będzie widać po moich oczach, że płakałam, to tak, to jest prawda. Trochę łezki mi się polały, bo, bo jakąś taką moją uwagę dzisiaj przykuły dzieci, które są schorowane i jakoś jak widzę nieraz takie jakby reklamy, tylko to nie są reklamy, tylko gdzieś mi się to tam pojawia na telefonie, że jest potrzebna taka i taka suma pieniędzy na dziecko, które jest na to i na to chore, albo jest śmiertelnie chore i centralnie fakt tego też, że dostałam dzisiaj okres, na pewno też ma na to wpływ, ale łzy mi się normalnie tak zaczęły lać. Bo jak sobie pomyślę o tym, to normalnie mam ochotę go tak przycisnąć bardzo mocno. Przykre to jest strasznie. Świat zarówno jak jest piękny, to centralnie jest tak straszny. Ale nic nie mogę z tym zrobić.
A szkoda, naprawdę, bardzo wielka szkoda. No i takie jest życie. Zabieramy się za robienie tego makaronu.
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear
Okej, z małym gościem, bo jednak maruda jest dzisiaj marudą. Pomimo tego, że do tej pory naprawdę sporą ilość czasu już dzisiaj spał, bo jest wpół do trzeciej, a naprawdę chyba spał już dobre trzy godziny w ciągu dnia. Dynię mamy pociachaną na kosteczki, wyszło mi tutaj około kilograma i będę wsadzała sobie to do piekarnika na dwieście stopni, który w tym momencie się nagrzewa i następną rzeczą jest postawienie makaronu. Ja kupiłam makaron penne, bo nie mogłam znaleźć takiego bardzo podobnego i zbliżonego do tego, które Wy widzieliście na tym zdjęciu, które Wam pokazywałam na samym początku tego vloga. Więc dynia idzie do piekarnika na piętnaście do dwudziestu minut. Makaron stawiamy do ugotowania również na piętnaście dwadzieścia minut i będziemy robić tutaj pozostałą część rzeczy. I jeszcze jedną rzeczą jest to, że ja w tym momencie nie solę, ani nie pieprzę, ani nie dodaję żadnych przypraw, jeżeli chodzi o dynię, bo dynię będę również blendować małemu.
I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
Już zaczyna się ściemniać, więc przyspieszmy. A teraz na patelni będziemy podgrzewać dwie łyżki oliwy z oliwek, do tego dużą pociętą cebulę oraz dwa wyciśnięte ząbki z czosnku. I jak to wszystko ładnie się zacznie już podpiekać, to do tego będziemy dodawać albo jedną kostkę rosołową razem z dwieścioma pięćdziesięcioma mililitrami wody, już taką przygotowaną, albo jeżeli macie oczywiście, no to dwieście pięćdziesiąt mililitrów rosołu i trzydzieści gramów startego sera typu parmezan.
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.
I teraz ostatnią rzeczą, która zostaje, to jest połączenie wszystkich rzeczy, czyli połączenie tego serowego, serowo-cebulowego wywarku razem z makaronem i razem z naszą dynią i dodanie do tego wszystkiego szpinaku. Górę jeszcze troszeczkę posypać parmezanem i oczywiście świeżym pieprzem. I dodać do tego jeszcze wszystkiego podprażony słonecznik i to będzie gotowe.
Oh, no. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you.
Jak możecie dokładnie zobaczyć, jestem w samochodzie, jest kilka dni <laughs> później po tym materiale dotyczącym makaronu, który wy widzieliście w tym momencie. Ten makaron nie wyszedł tak, jakbym sobie tego oczekiwała. Jakoś to zdjęcie w ogóle było takie dużo bardziej kolorowe, jakoś dużo więcej tej dyni i szpinaku i tego wszystkiego tam było. Mi się wydaje, że ja za dużą porcję makaronu dałam, aczkolwiek robiłam wszystko wedle przepisu, no ale wyszło troszeczkę inaczej. W smaku było ok, jak dało się na górę dużą ilość startego parmezanu i dużą ilość słoneczniku podprażonego. Wtedy to danie naprawdę było smaczne, ale wydaje mi się centralnie, że według przynajmniej mnie, bo oczywiście każdy z nas ma inne kubki smakowe, każdy z nas lubi inne rzeczy, ale wydaje mi się, że za dużo makaronu tam było. Jakby to było lepiej zbalansowane, te ilości wszystkiego, to lepiej by to smakowało. Jestem normalnie aż spocona, a jest tylko siedemnaście stopni. Spacerek, naprawdę jest dzisiaj przepiękna pogoda. Byłam również w paczkomacie, bo mam swoją paczkę z Shein. Bardzo szybka transformacja, bo jesteśmy <laughs> z powrotem w domu. To jest tylko możliwe dzięki vlogowi i dzięki elektronice. Ale chciałam Wam powiedzieć jeszcze o tym, że dostałam przesyłkę z Shein. Kilka vlogów temu wspominałam Wam o tym, że chcę bardzo znaleźć sobie taki komplet sweterkowy i udało mi się. Znalazłam go na Shein, na tej stronie internetowej, która non-stop mi się gdzieś tam pojawia na reklamach i znalazłam to dokładnie, czego szukałam, bo jest to właśnie komplet góra i dół Sweterkowy, akrylowy w kolorze beżowym. Bardzo chciałam znaleźć też podobny komplet, przynajmniej podobny, o podobnym splocie i podobnym fasonie w kolorze czarnym, ale takiego nie było. Co tam, misiu pysiu? Więc mamy tylko beżowy, zobaczymy w ogóle, jak będzie się sprawował, ale naprawdę ten kolor jest przepięknie boski, jest takim troszeczkę odcieniu różowym, to jest taki beżowy, różowy. Zwykły sweterek, jeżeli chodzi o górę, ten splot jest bardzo właśnie ładny, a co właśnie na czym mi najbardziej zależało, to to, żeby ten splot powtarzał się na leginsach, czy tam na spodniach, whatever, jak kto chce to nazwać, ale to jest bardzo właśnie blisko ciała i są takie leginsowate i mają właśnie dokładnie ten sam splot. I mega mi się to podoba. Jestem ciekawa, jak to się będzie zachowywało, jeżeli ja z tym zacznę chodzić, bo domyślam się, że skoro jest to akryl, a pamiętajcie o tym, że jestem projektantem ubioru, projektantem odzieży z zawodu, to domyślam się, że to zacznie się peelingować, zwłaszcza jeżeli chodzi o leginsy, bo to jest część ciała, którą, którą dużo bardziej ocieramy o inne powierzchnie, jak na przykład właśnie siedząc na kanapie. Ocieramy cały czas naszymi pośladkami, więc jestem ciekawa, jak się właśnie będzie to zachowywało. Ale tak czy siak, ja się już tego spodziewałam i byłam na to przygotowana i tak chciałam ten komplet kupić, bo naprawdę mi się mega podoba. I link na pewno dam Wam do tego kompletu, do tego zestawu w opisie poniżej. Kosztowała góra i dół, bo to jest po prostu razem sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, ale też pamiętam, że były tylko i wyłącznie ostatnie trzy sztuki, więc szczerze Wam powiem, nie mam... O, ulanie. Chodź koleś, chodź. Uj. Więc szczerze Wam powiem, nie mam pojęcia, ile sztuk na chwilę obecną, jak będziecie oglądać tego vloga albo jak będziecie <laughs> klikać w ten link, ile sztuk jeszcze tego kompletu zostanie. Jeszcze jedną rzecz, którą chciałam Wam pokazać, aczkolwiek nie chodzi mi o to, żebym Wam pokazywała moje herbaty, które w tym momencie będę sobie popijała. Kupiłam sobie dwie różne herbaty, ale to nie chodzi o to, jakie to są herbaty, tylko chodzi mi o to, że stosuję kolagen, bo mówiłam Wam też w ostatnim vlogu o tym, że mam trzydzieści pięć lat i co robię na moją skórę, dzięki czemu ona jest w takim stanie zadowalającym mnie bardzo, jakim jest. I według mnie ten stan mojej skóry jest na tyle zadowalający ze względu na to między innymi, że stosuję kolagen od kilku lat. I ja stosuję kolagen, stosowałam kolagen w proszku, który właśnie był rozpuszczany w wodzie z firmy Ostrowit. Widzieliście go nieraz we vlogach. To jest właśnie ten, to jest ta puszeczka, którą widzieliście u mnie we vlogach. I ja go stosowałam, rozpuszczając go w wodzie, ale ja go używałam wtedy, kiedy piję dosyć sporą ilość wody. Natomiast na chwilę obecną, dzisiaj oczywiście jest przepiękna pogoda i mam ochotę pić wodę, ale jak są takie chłodniejsze dni, to ja, uwierzcie mi, nie mam ochoty w ogóle pić wody. A co piję, to piję bardzo dużą ilość herbaty. Właśnie dlatego Też mi się skojarzyło, żeby Wam pokazać i powiedzieć o, o zmianie strukturalnej mojej suplementacji, bo ja nadal ten kolagen stosuję i nadal jest to firma Ostrowit, ale przeszłam z kolagenu takiego proszkowego na kolagen w tabletkach na chwilę obecną i jest to pewnie na okres zimowy, możliwe, że też początek właśnie wiosny, jak już przyjdzie taka wiosna, że będzie ciepło i znowu mi się faktycznie będzie chciało tej wody więcej pić, bo tak jakoś mam, że ja nie lubię takiej wody pić samej, zwłaszcza jak jest chłodno. Ja po prostu muszę mieć coś ciepłego do picia, dlatego też mam herbatę. A herbatki, które sobie kupiłam, to jest firma Remzaj, to są biedronkowe herbaty i to mam o smaku jabłka z cynamonem, a ta druga jest o smaku cytryny, imbiru i miodu, z czego z jednej i z drugiej jestem mega zadowolona. Będą wjeżdżały do naszego pakowania. A tutaj mi się wydaje, że mały jest śpiący, bo ma tak szkliste oczy. Idziesz spać? Więc mały pójdzie spać, a ze względu na to, że my byliśmy na tym spacerku, o którym Wam mówiłam, byłam też odebrać swoje wyniki badań tej krwi, które widzieliście chyba w tym vlogu, bo musiałam zrobić morfologię i tam badania dotyczące zakrzepu krwi i wszystko jest ok. Wyniki wyszły idealnie, więc nie ma już żadnych przeszkód, jeżeli chodzi o mój zabieg operacji, korekcji małżowin usznych, które są już w przyszłym tygodniu. Nie mogę się centralnie, nie mogę się naprawdę tego doczekać. Nie mogę się doczekać! No i właśnie ze względu na to, że byliśmy rano pozałatwiać te wszystkie rzeczy, to dzisiaj ćwiczenia sobie odpuszczam. Moim ćwiczeniem dzisiaj był spacerek, więc spokojnie jakąś tam aktywność fizyczną miałam. Au! Au, au, au. Więc to mi wystarczy, więc ja teraz pójdę się wykąpać. Tak, dobre to jest. Wszystko centralnie. Teraz jest taka faza, że wszystko co dotyka, wszystko jest do buzi. Dzisiaj na obiadek będziemy mieć steki z frytkami. A jutro możliwe, że po raz trzeci będę robiła tą szarlotkę. <laughs> Bo taka dobra ona wyszła. To apple crumble, to nie była szarlotka. Aj.
Well, not doing well.
Aj.
Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would.
We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down
Nie ma to jak czysta mama i pachnąca pielucha.
when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside
Kończąc jabłko, chciałam również zakończyć tego vloga, ale zanim go zakończę, to chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie tytuły seriali i filmów, które mi poleciłyście ostatnim razem, jak Was prosiłam we vlogu. Siedząc naprawdę przy małym, brakuje mi czegokolwiek już normalnie do oglądania. Już szczerze Wam też powiem o tym, że Dzień Dobry T V N zaczęłam oglądać jakieś archiwalne rzeczy z zeszłego roku. Centralnie. Centralnie, centralnie, taka jest prawda. I też pod ostatnim vlogiem zostałam zapytana o to, kiedy ja tak naprawdę mam czas oglądać te wszystkie seriale i te filmy. I powiem Wam bardzo krótko, bardzo szczerze, bardzo nie wiem, czy to pozytywnie, czy negatywnie. Każdy z Was odbierze to na swój własny sposób, ale ja oglądam cały czas, jak jestem z małym. Jak tylko mały nie śpi, bo jak śpi, to zazwyczaj ogarniam sobie różne rzeczy na laptopie, tak jak Wam zresztą mówiłam o tym, ale jak on nie śpi, to cały czas coś idzie w tle. U mnie, dla mnie musi coś iść w tle, żebym ja nie zwariowała. Nie jestem cały czas w tym nastroju i takim moim głosiku mówiącym do małego. Mam taki jakiś mentalny spokój, dużo lepiej się sama ze sobą czuję, bo słyszę dorosły ludzki głos. To jest w dorosłym, normalnym, polskim języku, chociaż staram się też włączać czasami rzeczy po angielsku, bo ja dzięki temu nie zapominam języka angielskiego i też mam nadzieję, mały będzie miał łatwiej, żeby się tego języka angielskiego uczył, jak po prostu on będzie go słuchał. Więc właśnie dokładnie tak jest dla mojej psychiki dużo lepiej, jak coś, cokolwiek idzie w tle. I najlepsze są też rzeczy takie, które są proste do, proste do podążania, nad którymi tak do końca nie trzeba się koncentrować, nie trzeba przywiązywać do nich takiej mega uwagi. Ja na przykład nie byłabym w stanie oglądać filmów ani seriali historycznych, bo ja lubię wiedzieć, o co w takich rzeczach chodzi. Lubię znać i wiedzieć po prostu wszystkie szczegóły, jak to się jedno z drugim łączy, więc na przykład serialu historycznego nie byłabym w stanie oglądać. A takie jakieś pierdółki właśnie typu Top Model albo Hotel Paradise, czyli właśnie coś typu jakiś reality show, to jak tam przeskoczysz i nie obejrzysz jakiejś malutkiej części, to nic się po prostu nie stanie. Dalej będziesz oglądała i dalej mniej więcej będziesz wiedziała, o co chodzi. I też co Wam polecam, bo nie wszystkie seriale oczywiście to mają, to wybieranie takich seriali, które mają napisy po polsku pod spodem, bo jak dziecko Wam zacznie Marudzić, chociażby na chwilkę, na to piętnaście sekund, to będziecie w stanie jakby nadążyć, bo będziecie w stanie po prostu przeczytać to, czego nie usłyszałyście. Mi to po prostu umila życie na tyle, że ja nie czuję się tak, jakbym miała zdziczeć za chwilę. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten vlog. Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony z nami. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam łapkę w górze, jeżeli się podobało. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do naszego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze powiadomi Cię o nowych filmach. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, kochani wspaniali.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
Bye!
If I could lay down beside you, I would, I would.